Cześć, witajcie, Kuba Janeczek. Jesteśmy w ostatnim tygodniu prac w budynku frontowym w Kamienicy w inwestycji Nowe Sady 53 w Łodzi. Klatki schodowe, korytarze właściwie już w trakcie końcowego malowania. W mieszkaniach wszystkie meble, które częściowo już jeszcze poprzykrywane foliami, częściowo już rozpakowane i poustawiane, czekają na homestaging. Ostatni moment, żeby zobaczyć, jak to wygląda przed wielkim finałem. Jeśli chcecie, chodźcie ze mną. Na klatce schodowej jestem, albo właściwie zaraz będę, najbardziej dumny z balustrady, którą dorobiliśmy elementami na wzór starej, oryginalnej, która tutaj była. I właściwie jest to jedyny element przypominający o tym, że jest to jednak stara kamienica, którą remontowaliśmy, a nie nowy budynek. A po tej stronie jest już pierwszy element zamontowany, więc mniej więcej widać, jak to będzie wyglądało. Docelowo jest jeszcze trochę brudna, ale po malowaniu będzie wyglądała naprawdę dobrze. W tym mieszkaniu ostatnio był skład części mebli do zabudowy meblowej. Dzisiaj jest tutaj już właściwie wszystko przykryte, zabezpieczone, ale czeka właściwie tylko na sprzątanie i homestaging. Homestagingu jeszcze nie mamy, ale jest już kilka mieszkań, które wyglądają zdecydowanie lepiej, a przede wszystkim czyściej niż to. I za chwilkę je Wam pokażę. W tej inwestycji nasza architektka wnętrz stawia bardzo duży nacisk na różne kolory, zarówno frontów, zabudowy meblowej, jak i dodatków. Ja nie znam się na kolorach. Zawsze jak widzę przed efektem końcowym, to się zastanawiam, czy na pewno takie, czy takie. A najczęściej jestem pozytywnie zaskoczony i myślę, że tym razem będzie podobnie. Dajcie znać, co myślicie o takich zestawieniach i zobaczmy, jak to wygląda w następnych mieszkaniach. Chodźcie.
A to mieszkanie akurat kolorystykę ma dość stonowaną. Akurat trafiłem na jakieś takie skupisko krzeseł. Nie będę nazywał tych kolorów, które tutaj widzę, ale zdecydowanie nie są to rażące czerwone czy żółte i myślę, że fajnie będą grały również z tą kolorystyką zabudowy meblowej. Tutaj spróbuję zaryzykować, że jest to niebieski, chociaż zupełnie inny od mojej koszuli. Ale co do kanapy, już nie jestem pewien. To wygląda na szarą. Ale czy tak jest w rzeczywistości? Dajcie znać w komentarzach, zwłaszcza panowie. To jeszcze to. Malutkie, dlatego białe. Jak sądzę, dla zwiększenia przestrzeni. I dużo fajnego koloru drewna. A jak drewno, to zielona kanapa. Korytarze to właściwie już ostatnie malowanie oznaczeń mieszkań i montaż oświetlenia oraz monitoringu. A klatka schodowa to właściwie już tylko montaż ostatnich elementów balustrady. No i wygląda na to, że pracy zostało dosłownie na kilka dni, a to oznacza, że finalny odcinek o wykończonej całej kamienicy i mieszkaniach już dosłownie za chwilę. Do zobaczenia. Cześć!